Na ponad sto tysięcy złotych oszacowano straty powstałe w wyniku pożaru domu jednorodzinnego znajdującego się w Jabłonnie przy ulicy Buchnik Las. Do zdarzenia doszło w poniedziałek po godzinie szesnastej.
Po przyjeździe stwierdzono, że budynek murowany, wymiary mniej więcej sześć na jedenaście. Pożarem objęta jest cała ściana frontowa budynku oraz poddasze nieużytkowe. Dom był kryty blachą.
Na płonący budynek puszczono trzy prądy wody, jeden na frontową ścianę, a dwa pozostałe do wnętrza domu.
Do środka weszli ratownicy w aparatach ochrony dróg oddechowych w celu przeszukania wstępnego tego budynku, gdyż dostaliśmy informację, że może tam przebywać właściciel. Później okazało się, że właściciel znalazł się na zewnątrz, także nikogo tam w środku na szczęście nie było.
Było tam za to sporo materiałów łatwopalnych, przez to działania strażaków były mocno utrudnione, a sama akcja bardzo trudna.
Dużo materiału palnego, bardzo dużo.
Ten pan zajmował się jakimś rękodziełem, coś tam rzeźbił w drewnie, także w wszelkich pomieszczeniach było tego materiału bardzo dużo, łącznie z tym poddaszem, które było, które było tam nieużytkowe, ale materiału było dużo.
Akcja gaśnicza zakończyła się dopiero po godzinie dziewiętnastej. Brało w niej w sumie udział osiem jednostek straży pożarnej, w tym ciężki kontener z wodą z J R G dziesięć z Warszawy. Przyczyny pożaru bada policja.